Witam Państwa, z tej strony Paweł Postek. W przedmiotowym filmie przedstawię ogólne zasady dotyczące zarządzania warstwami w programie EWMAPA. Aby przejrzeć warstwy, które na chwilę obecną posiadamy, musimy wejść do eksploratora. I jak widzimy, pierwsze cztery katalogi warstw to są katalogi, które utworzyliśmy w poprzednich cyklach. Natomiast ten katalog został utworzony automatycznie przy zakładaniu bazy. Jak widzimy, nazwa tego katalogu z warstwami jest identyczna jak nazwa bazy. Jeżeli go rozwiniemy, to zauważymy, że mamy cały szereg warstw. Warstwy te dzielone są na tekstowe i liniowe. Tekstowe są oznaczone literką T, natomiast liniowe oznaczone zygzakiem. Każda warstwa posiada pewną grupę podwarstw. Dlaczego? Ponieważ, proszę Państwa, według starej instrukcji K1 obiekty posiadają pewne swoje podkategorie, tak, pewne inne elementy, które muszą zostać uwzględnione przy digitalizacji tego obiektu. Dlatego producent oprogramowania od razu zaimplementował te warstwy w systemie. Także te warstwy, które tu widzimy i towarzyszące im podwarstwy, to jest nic innego jak przeniesienie i skonfigurowanie od razu gotowych warstw, tak, zgodnie z instrukcją K1, czyli na potrzeby digitalizacji mapy zasadniczej, co oczywiście nie oznacza, że w programie możemy wyłącznie digitalizować tylko mapę zasadniczą. Ponieważ jeśli byśmy chcieli utworzyć własne warstwy na potrzeby jakichś innych prac, wówczas musimy kliknąć na słówko na nagłówek i edycja. Wpisując nazwę warstwy, od razu określam, czy będzie to warstwa liniowa czy tekstowa. I to w tym momencie tutaj muszę określić. Jeżeli bym chciał, żeby to była liniowa, to klikam liniowa i w tym momencie pojawia mi się okienko edycji już gotowej podwarstwy. Czyli na przykład niech to będzie droga, na przykład droga. Tak? To okienko pozwala mi na wybór koloru danej warstwy. Natomiast to okienko pozwala mi na wybór koloru warstwy w momencie drukowania. Czyli mogę sobie prowadzić moją mapę numeryczną w wersji kolorowej, ale jeśli załóżmy nie posiadałbym kolorowej drukarki, tak, tylko czarno-białą, wówczas mogę sobie ustawić wszystkie obiekty, żeby mi się drukowały na czarno i mapa będzie wychodziła koloru czarnego. Typ linii to tutaj jest to zanumerowane, jednakże jak będziemy przechodzili stopniowo w dół, to zauważymy, że ta linia się zmienia sukcesywnie.
Tak. Cienka, gruba. To, proszę Państwa, co tutaj widzicie, to jest, proszę Państwa, tak zwane skalowanie. Oznacza to, że linia, w zależności od tego, jak będzie w danej chwili ustawiona skala bazowa, z taką grubością linia będzie wyświetlana. Ja sobie to zostawię domyślne i kliknę OK. Jak zjadę na sam dół, widzimy, że warstwa własna została utworzona i została utworzona podwarstwa o nazwie droga. I to w tym momencie na tej podwarstwie mogę pracować. Natomiast jak sprawa wygląda w przypadku tych pierwszych czterech warstw? Mówiłem na początku, że one zostały podłączone we wcześniejszych cyklach. Oznacza to, że we wcześniejszych filmach podłączaliśmy te warstwy z pliku FDB z wykorzystaniem serwera Firebird. Proszę Państwa, te warstwy są warstwami obiektowymi. Oznacza to, że EWMAPA pilnuje, aby obiekty, które są wrysowywane na tych warstwach, były wrysowywane z zachowaniem określonych reguł wynikających już tym razem nie z instrukcji K1, tylko z rozporządzenia Ministra Administracji i Cyfryzacji w sprawie geodezyjnej ewidencji sieci uzbrojenia terenu, bazy danych obiektów topograficznych oraz mapy zasadniczej. W chwili obecnej co prawda to rozporządzenie nie obowiązuje, ale lada chwila ukażą się zamiast niego dwa nowe. Jedno będzie dotyczyło BDOT-u 500 i mapy zasadniczej, a jedno będzie dotyczyło GESUT-u. Jeśli chodzi o ewidencję gruntów i budynków, która również się tutaj znajduje, to w przypadku tej bazy istnieje już rozporządzenie stare z 2001 roku oraz jego niedawna nowelizacja. Proszę Państwa, jeżeli chcemy aktywować jakąś warstwę do edycji, wówczas musimy najechać na podwarstwę i kliknąć zielone kółeczko. W tym momencie warstwa jest aktywowana do edycji. Może być aktywowana tylko jedna warstwa liniowa i jedna warstwa tekstowa. Jeżeli wykonamy jakieś pracę i chcielibyśmy tę pracę zapisać do oddzielnego pliku, wówczas mamy możliwość zapisania do DXF-a, Shape'a albo GML. Dlaczego do tych trzech formatów? Ponieważ, proszę Państwa, to są otwarte standardy, darmowe standardy, więc nawet jakbyśmy na przykład tworzyli własne oprogramowanie, to nie musimy nikomu płacić, tylko możemy skorzystać z tych powszechnie stosowanych standardów zapisu danych wektorowych. Tylko proszę pamiętać, że pewne formaty zapisują tylko geometrię, takie jak DXF, natomiast Shape może zapisać nam zarówno geometrię, jak i atrybuty danej geometrii. To wszystko, proszę Państwa. Zapraszam do kolejnych filmów, gdzie szczegółowo zostaną przedstawione metody digitalizacji.